Hej wszystkim! Z racji tego, że wyszło Gacha Life 2, to pomyślałam sobie, że razem z wami zrobię właśnie moje OC w tej aplikacji. Trochę o nich opowiem. Nie wiem, może też zrobię jakieś zapowiedzi, więc zapraszam do oglądania. Zaczniemy od mojego pierwszego demona, a chyba drugą co jakąkolwiek robiłam, czyli Sako Yamadekę. Sako jest chyba najstarszy z całego domu po mojej postaci. Jest on na pewno starszy od Alexa, ale mimo jego większy i nieznanego wieku, nie wiadomo jakby z czego powstał, kiedy się tak urodził, ani właściwie w którym dniu, więc ustaliliśmy, że to wyszło na 11 listopada. Jeśli chodzi o to, co lubi, co nie lubi, takie tam, to już wam mówię. Sako jest nieodpowiedzialny <laughs> przede wszystkim. Że demony mniejszego sortu się zajmowały przykładowo gotowaniem, sprzątaniem, podejmowanie waszych decyzji, a on sam po prostu siedział na tronie i słucha wyżaleń w swoim więzieniu. Na pewno on nie umie gotować. To jest pewne, on spalał kuchnię dziesiątki razy i nawet było parę filmów na ten temat. Lubi kimona, ale ze względu na pewną rzecz, z której będę robiła animację, to przez to on musi nosić kimono tylko w swoim pokoju, żeby po prostu nikt już go tak nie widział. On na początku się z tym nie krył, ale teraz po prostu nie wie, co innego zrobić, więc się z tym lekko kryje. Boi się pszczół z Minecrafta, z którymi nawet był film, albo bardziej część filmu na ten temat. I będzie animacja z tego, dlaczego Sako się boi pszczół z Minecrafta. I relacja pomiędzy moją postacią a Sako jest dosyć zabawna też, jak oni się w ogóle spotkali, ale będę to robić po osobnym filmie na temat właśnie omawiania OC, że będzie film, jak omawiam właśnie Sako Yamadekę, że taki oddzielny, a na razie po prostu macie takie ciekawostki, albo bardziej to, co wiecie.
Więc lecimy dalej. Następny w kolejce jest jego, powiedzmy, że członek rodziny, czyli Alex Yamanaka, który właściwie jest aniołem, co właściwie jest przeciwieństwem demona i jeśli ktoś się spyta, dlaczego Alex jest aniołem, a Seko on demonem w jakiś sposób są rodziną, to można powiedzieć, że pomiędzy pokoleniami zaszła pewna zmiana i ktoś okazał się być aniołem, to potem szło dalej, szło dalej, aż w końcu był Alex, który został tym aniołem i z tego powodu został właściwie wciągnięty do więzienia Oseka i stał się generalnym sekretarzem i bibliotekarzem. Posiada własną bibliotekę, do której nie ma wstępu jakikolwiek demon, w tym nawet sam Seko. No, zanim poznał Kuro, to on po prostu gardził demonami, zwłaszcza Seko, mimo że to był członek jego rodziny i mimo różnicy wieku, to oni i bardziej się traktują jak brat z bratem, niżeli i pokoleniowo, już jakiś pra, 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 pradziadek, jak i wnuków. No, oni się bardziej właśnie traktują jak bracia, pomimo że to jest to bardziej skomplikowane i ze względu na wygląd to bardziej ludzie traktują ich jak bracia, dlatego właśnie to bardziej pozostało, że te luki zamazywane są i ujmują się, że są braćmi. I jeśli chodzi o to, co właśnie Alex lubi, to często czyta książki, jest chyba najbardziej odpowiedzialnym, też powiedzmy, że najstarszy, bo jest drugim najstarszy powiedzmy osobnikiem w całym domu. Oraz do tego właśnie można powiedzieć, że zajmuje się Seko w takim sensie, że on odpowiada za jego decyzję, niżeli gdyby on miał coś podejmować, bo tak jak powiedziała, Seko jest po prostu nieodpowiedzialny za niektórymi rzeczami, więc on nie ma jakiegokolwiek prawa głosu. <laughs> I wiem, że Alex jedynie czego się boi, to właśnie tego, że on zostanie sam sobie demonem, ze względu na to, że on przebywa z Seko i innymi demonami dosyć długo i boi się, że jeśli coś złego zrobi, czego nie powinien, to wtedy właśnie stanie się demonem. Była taka sytuacja, o której zrobię animację, że on wypił coś z alkoholem, a jednak nie zmienił się w demona i miał mało omal nie dostał panic ataku. Jednakże jego skrzydła zostały, no powiedzmy, szargnięte. Wyglądają trochę jak demona, ale tylko po prostu zostały poczernione i to jest po prostu taka mieszanka złota i cienia. Kolejną postacią, właściwie pierwszym człowiekiem, który ogólnie powiedzmy, że mieszka w domu mojej postaci, jest to Alice, która ogólnie może sprawiać wrażenie taką overprotective dziewczynę, która po prostu jest w tym domu, żeby nie czuć się samotna, gdyż ona sama posiada dom, ale i to niedaleko od domu mojej postaci. Jeśli chodzi o relacje z innymi, to są takie średnie, jedynie co to Moro uważa Alice za ciotkę. I po prostu Alice uważa Moro za takiego swojego ulubieńca z całego tego domu. Nawet będzie parę momentów może w którychś animacjach, o ile w ogóle będę miała na to siły, że po prostu Alice będzie udawała zupełnie inną osobę przy Moro, a inną osobę przy Sako, że po prostu będzie ta różnica charakterów. I Alice, można ująć, że jest wegetarianką i bardzo lubi przykładowo jakieś wege rzeczy, które mogą się nie tylko jej, ale też innym spodobać. Nieważne, że część postaci jej po prostu jest bardziej wszystkożerna. <laughs> Sorry, czasami Moro raz jadł meble, ale to nieważne. Alice posiada też własną firmę prawniczą, która akurat powiedzmy, że jest niedaleko domu też mojej postaci, jest w tym samym mieście, ale jest o wiele dalej niżeli jej dom. Często on się ubiera właśnie w jakieś dresy, kiedy właśnie jest w domu mojej postaci, a często też po prostu zakłada jakiś garniturek, po prostu żeby do pracy być gotowa. Nie jest jakimś takim sędzią, po prostu ona zarządza tym całym budynkiem sądowym i po prostu ma mnóstwo papierkowej roboty. Też dlatego ona jest, powiedzmy, takim murem książkowym, ale też lubię po prostu spędzać czas przy ogródku lub rozmawiając z kolegami i no ogółem jest bardzo fajną osobką, którą prawie każdy lubi. I ostatni w tym zestawieniu jest Moro, czyli chyba najmłodsza postać ze swojego tego domu.
I on właściwie jest tak mniej więcej smokiem i tak mniej więcej demonem. On nie powstał <laughs> zbytnio naturalnie, gdyż właściwie moja postać, nie wiem, pod wpływem impulsu aktywowała jakiś czarny kamień i z niego po prostu wyszedł po prostu Mora jako smok, potem on się zmieni w człowieka i jakoś to potem szło. I właściwie dzięki i Sako udało się jakoś go zhumanizować. Nie wiem, czy to dobre określenie. Ogólnie właśnie Moro jest taki najbardziej uroczy z całej takiej grupy. I często po prostu nazywa właśnie moją postać mamą, a Alice nazywa ciocią. Jednakże w stosunku do Sako i Alexa jakoś niezbyt. I po prostu ich nazywa Mr. Sako, Mr. Alex. No, coś ten deseń, mimo że Sako pomaga, to coś nie wyszło. <laughs> I też mogę powiedzieć, że jak oglądacie ten film z Gacha Life 2, to mogę dopowiedzieć, że właśnie dzięki temu, co jest właśnie w Gacha Life 2, to mogę właśnie zrobić jego oczy, które ja już robiłam, zanim w ogóle się zabrałam za niego w Gacha Club. I właśnie wyglądają dosłownie tak, jak ja teraz zrobiłam. Tylko że ze względu na Gacha Club 2 to właśnie nie mogłam zrobić trzykolorowe, tylko dwukolorowe. I to było trochę dosyć ciężkie, żeby zrobić to jakoś dobrze. Musiałam też w tym filmie dwa razy, może trzy razy zaglądać właśnie na postać z Gacha Club, żeby właśnie było to jakoś dobrze zrobione. Ale myślę, że jakoś nie ma tragedii. I to akurat na tyle jak na pierwszą część. Zachęcam do subskrybowania, lajkowania mojego kanału. Wszystkie linki do moich mediów są w opisie. Zapraszam do mojego serwera Discord, Wattpada oraz Twittera. Ja się z wami żegnam. Cześć!